Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Hardcore. I tak, dzisiaj, tak jak powiedziałem, zajmiemy się e, budową domku. Przynajmniej zaczniemy jego budowę, no nie będę, prawda, go kończył od razu w jednym odcinku, bo jest troszkę przy tym roboty, nawet na Creative go trochę budowałem. Co prawda wtedy musiałem wszystko wymyślać, że tak powiem, ale mimo wszystko odwzorowanie tego, że tak powiem, w takich normalnych warunkach nie będzie aż takie proste. Dobra, schowajmy sobie to, bierzemy sobie na pewno drewno i na pewno jeden stak drewna prze-, przerabiamy sobie po prostu na zwykłe deski. Ok, i mamy oczywiście sikierkę. I teraz tak, wiem już, co robiłem tutaj źle w, w tym miejscu, bo tutaj się wszystko zgadzało, tam się niby wszystko zgadzało, to był środek, a coś tu, coś tu nie grało, tak? Się okazało, że <clears throat> w tym miejscu zrobiłem jedną kratkę za szeroko po prostu i przez to tak się dziwnie wszystko rozlazło. Ale teraz póki co jest wszystko fajnie zrobione. No i co? Aha, nie mam łopaty. Łopata by się na pewno przydała. Ej, czy ja mam jakąś łopatę, tak by the way? Chyba nie mam. To zróbmy ze dwie, ale kamienne, nie będę, nie będę przesadzał. Gdzie są jakieś patyki? Na pewno jakieś patyki gdzieś miałem, tylko teraz nie pamiętam. A może nie, bo przerobiłem je na pochodnie. Dobra, faktycznie. No to parę deseczek, prawda, poświęcimy na e, patyki. I robimy sobie co? Aha, dwie łopaty. Dobra, dobra, bo już myślałem, że coś za mało kamienia wziąłem. Dobra, mamy łopaty. Damy sobie w ten sposób. I e, będziemy po prostu usuwać i stawiać od razu deski. Tylko teraz nie pamiętam, jak ja to tutaj zrobiłem. Tutaj, aha, bo tu jest, ja mam tutaj screeny, także to się tym nie przejmujcie, że ja się będę patrzył w tą stronę. E, tutaj mam tak, tak, tak. Dobra, najpierw postawiam sobie po prostu... Wow, co to było? Coś mi się przycięło, dobra. <clears throat> e, co mi za każdym razem jak coś... Nie. Dwa razy z rzędu mi po prostu w tym samym miejscu, że tak powiem, się przycięło śmiesznie. I don't know. Coś jest nie tak, jest, dobra. E, raz, dwa, trzy, cztery. Gdzie tu się to kończyło? Cztery. Na piątym, tak? Na pewno na piątym?
Tu potem coś mi nie pasuje. Zaraz, raz, dwa, trzy, cztery i tutaj, o. No. Musiałeś się akurat nawinąć. Dobra. Tutaj i tu robimy to samo, tak? Tak, dobra. Czyli tu mamy te kłody postawione. Eee, tutaj na środku akurat również są kłody. Pyku, pyku. Coś mnie kręci w nosie, ja pitole. Wypijemy sobie wodę, a co? I dobra, i teraz tak, mamy tutaj te kłody, te kłody, te kłody, tutaj kłoda oczywiście. Na razie po prostu postawię sobie na rogach te kłody, żebym mniej więcej wiedział, jak to miało wyglądać. Eee, dobra, tutaj normalnie, po drugiej stronie. Tutaj z tyłu zaraz będę musiał zobaczyć, bo tam troszkę inaczej to zrobiłem, więc troszkę będzie tutaj problemu. Eee, no i teraz tak, to by trzeba było zdemontować i e, przestawić w sumie, bo nawet to, to będzie w tym miejscu dosłownie, bo tak jak mam zaplanowane pomieszczenia. Tylko, czekajcie, tutaj dwie i tutaj to. I to ma być w ziemi, bo to będzie tak naprawdę tutaj będzie podłoga. Znaczy będzie o poziom wyżej po prostu. Czyli tutaj normalnie chyba to będzie, tak? I tu skrzynia będzie w ziemi. No dobra. Czyli to po prostu mogę normalnie zdemontować. Gdzie jest moja siekiera? Tu jest moja siekiera. Eee, spierdzielimy to. Pozbieramy tak naprawdę tutaj wszystko. No i zmontujemy to od nowa. Myślę, że nie będzie e, problemu. Już wszystko w sumie wiem, jak mam zrobić, więc nie będzie z tym najmniejszego problemu. Pyk, pyk, pyk i pyk. I pięknie, ładnie. Jeszcze tych kilka hopperów. I w sumie w tym momencie będę miał też tutaj e, od razu no ustawione to, tak? Nie będę musiał się potem z tym męczyć. Dobra, tutaj kłoda i tutaj na pewno kłoda. E, tutaj w środku chyba też, wait, bo nie wiem tak naprawdę, bo teraz mi ciężko nawet zobaczyć do środka domku, bo nie pamiętam. Ale raczej, raczej ta kłoda będzie, tak? Skoro jest, skoro jest tutaj, to tutaj też tak logicznie, że no, no powinno być, tak? Dobra. Eee, czyli mamy to. Dajmy sobie tutaj już deski, żeby mniej więcej miał jakiś taki lekki zarys, jak to będzie wyglądało. Okej. Na pewno nie będzie to łatwe, żeby to tak wszystko odwzorować w miarę szybko, ale po prostu postaram się zrobić to w miarę sprawnie. Dobra, na razie powiedzmy, że będzie tutaj, chociaż kurde mało, czekajcie, zrobimy to tak. Troszkę rozpierdzielę tutaj. Przesunę to tu, a może i nie. Wait, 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 wait. No tego tutaj nie postawię. Dobra, to może postawmy to po prostu tutaj. I pochowajmy wszystko.
E, to, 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 to na razie, to, to, za dużo butelek troszkę przy sobie mam. E, kobel. Okej, myślę, że jest spoko. Dobra. Chyba, chyba wsio. A, tu jeszcze troszkę, dobra. A, no bo przecież tu jest to, dobra. E, to rozpierdzielmy jeszcze to. No, zrobimy taki przy okazji mały porządek, tak? E, dobra, niech to się tutaj wszystko pochowa. To, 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 to i to, i to. I to w sumie też. I co? I wszystko? Chyba nie. Jeszcze coś tutaj jest. Dobra, to. No i dobra. Aha, no tu miałem te dwie siekierki. To je dam na razie po prostu tutaj, bo jedna mi na razie starczy, jedna łopata i kilof mam ten. Czy to nie jest, to jest potrzebne? Na razie to nie jest potrzebne w sumie. Dobra. E, skrzynki mam, hopery mam, piecyki mam. E, dobra, możemy to w sumie odwzorować. Tutaj będą deski i teraz tak. Yy, <laughs> na pewno tutaj ma być skrzynka, bo to było przy samej ścianie, także to ma być tutaj. Tu będą dwa hopery, których nie wziąłem, dobra. Dwa hopery, które idą do skrzynki. Dobrze, dobrze. <clears throat> Tutaj dwa piecyki. Tutaj hopier i hopier. Skrzynka, skrzynka. I skrzynka, i skrzynka. Tutaj dwa hopiery i skrzy... I, i. Dobra. Pięknie, ładnie w tym momencie mamy tutaj piecyk gotowy. E, zjedzmy sobie ziemniaczka. Dobra, idzie to w miarę powoli, tak? Bo to jeszcze ten, ten pierwszy taki, że tak powiem, poziom. Nie chcę przy tych podstawach na pewno zrobić jakiegoś błędu. E, dobra, dajmy sobie od razu tutaj ten węgiel. Węgiel, węgiel. E, a w następnym odcinku wybierzemy się do, e, do kopalni, tak? Bo właśnie przede wszystkim właśnie potrzebuję węgla, żelaza może i również, no i na pewno diaksów, żeby sobie e, zrobić enchanting table. W ogóle nie wiem, czy wam pokazywałem to, bo to jest coś nowego. Znaczy tutaj po prostu postawiłem na razie, będzie ten enchanting table, tak? Mamy już trzydziesty level, więc wypadałoby w końcu coś zenchantować sobie, żeby ten level się po prostu nie marnował. Przekimajmy się. O, jak tam z czasem stoimy? Dobra, na razie jest spoko. Bo przy budowaniu można się troszkę, że tak powiem, zatracić i zapomnieć o e, szczegółach. Dobra, czekajcie, muszę sobie... Albo nie w ten sposób, robię to w ten sposób. Muszę sobie przełączyć e, screenshota.
Tutaj jest bok, tutaj jest bok i tutaj jest tył. Tak jest. Jak ten tył wygląda? Na pewno tutaj jest kłoda. Gdzie jest moja łopata? Tu jest moja łopata. Tu jest na pewno kłoda na rogu, tak? Dobrze mówię. Tutaj jest też kłoda. Tutaj na środku jest kłoda. Tył jest strasznie dziwny tego domku, więc tutaj się jakby, no nie wiem, nie, nie musicie tego czepiać, bo mi się troszkę też ten tył nie podoba. Być może go zmodyfikuję jakoś, ale na razie chcę odwzorować dokładnie tak, jak to zrobiłem na innym save'ie po prostu, żeby ten domek wyglądał tak samo, tak? Żebym nie musiał się pierdzielić z różnymi innymi rzeczami. Dobra, daj mi teraz przód, dobra, weźmy z tej strony. Dobra, z tej strony będzie najlepiej, bo widzę i przód, i bok. Dobra. Czyli na razie zamieniamy sobie po prostu ten dirt, który tutaj jest między belkami, na deski, tak? I w tym momencie będziemy mieli taki pierwszy, to nawet nie będzie w sumie parter, bo to będzie poniżej parteru tak naprawdę. Zaraz, żebym ja się tu nie machnął. Tu jest taki, tak, tak, dobra. Także to nawet nie jest ten pierwszy poziom tak naprawdę. Teraz w sumie robimy, jakby nie patrzeć, podłogę po części. Tyle. <laughs> Ten domek będzie taki sobie wysoki. Na pewno będzie na dwa poziomy, bo po prostu na górze zrobię sobie sypialnię i taki mini magazynek. Tam będzie chyba osiem skrzyń. Więc myślę, że starczy, a jak nie starczy, to sobie zrobię jakiś tam większy magazyn gdzieś tam w przyszłości. Myślę, że wtedy się zmieszczę spokojnie, dobra. E, tyk, tyk, tyk. Tak to będzie tutaj wyglądać. Jeszcze tutaj. No i dobra, w sumie w tym momencie mamy skończony ten taki mały zarys. Mniej więcej możecie zobaczyć, jaki duży ten dom będzie, przynajmniej jaka szerokość i długość. E, tutaj po prostu będą dwa pokoiki, tutaj będą rain kolektory, tutaj będzie właśnie ta moja przepalarka i tak to mniej więcej będzie wyglądać. E, dobra. I teraz wypadałoby... Teraz, bo tutaj chyba trzy, cztery, dobra, tu, tutaj mają być rain kolektory i nie pamiętam tylko, czy one mają być w ziemi, chyba nie, chyba na ziemi. Czyli tu musi być tak i tu będą cztery rain kolektory. W sumie to od razu też mogę zrobić, tak jakby od razu będę też urządzał ten domek. Tylko czy ja mam... Mam żelazo i kobel. I dobra. Tu mam w sumie dwa rain kolektory, więc wystarczy, że zrobię jeszcze tylko dwa. E, czyli dwa wiaderka. Pyk. I dookoła kobel. I mamy dwa rain kolektory. Te sobie stąd e, zabiorę. U, się zniszczył mój kilof, mnie przestraszył, menda jedna, dobra. I tu sobie po prostu postawimy te cztery rain kolektory. One tutaj, jak będzie deszczyk padał, to prawda, będą nam zbierać wodę, co już wam w sumie nieraz mówiłem. I w sumie teraz nie pamiętam, co było z podłogą.
Już widzę, że zrobiłem jakiś błąd odnośnie tutaj chyba, tak? Czekajcie, a może i nie. Tutaj, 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 tu jest drewno. Tu jest cały czas drewno. Tu jest w sumie też drewno jeszcze. Tutaj, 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 tutaj. Muszę jakoś tak to dziwacznie troszkę porobić, ale żeby to ogarnąć jakoś. Dobra, tutaj. Teraz jak tu jest kłoda, aha. Tu jest kłoda i tutaj jeszcze koło tego są jakby dwie kłody i tu jest jakby kolejna, chociaż czekajcie, poczekajcie. Yy, tak jest, tutaj jest kolejna, że tak powiem, bo ona będzie tutaj, pyk, drzwi będą yy, na jedną kratkę, tak. Nie chciałem robić na dwie kratki drzwi, myślę, a będzie, będzie dobrze. Dobra, i tu będzie to i teraz tutaj nie wiem, czy było, dajmy na razie deski, bo nie pamiętam, co było. D coś, aha, okej, okej, coś jest nie teges. Jak ja to zrobiłem? Aha, dobra, dobra, już wiem, już wiem, już wiem, spoko, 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 wszystko ogarniam, wszystko ogarniam. To wszystko jest budowane na żywca, znaczy na żywca, no, w sumie nie na żywca. Dobra, tędy, tędy i teraz jak to tutaj idzie? Czyli tutaj nie ma belki, tylko tutaj jest na razie poziom desek, potem jest dopiero to. I tutaj jest znowu poziom desek. I tutaj jest znowu... O, w ten sposób. Ok, i w tym momencie mamy jakieś takie początkowe zarysy, bo to będzie coś takiego po prostu, tu będzie płotek taki jak taras, dobrze mówię, chyba taras jakiś taki po prostu mały przed domem. Nie będę zużywał jeszcze wody, bo więcej mi odnawia, a jeszcze aż takiego pragnienia to ja nie mam. Dobra, i teraz tak, jak tu jest? Tu są trzy półpłytki z drewna. Od razu sobie zaczniemy tutaj, prawda, e, robić wszystko. Tak, żebym mniej więcej to ogarnął. Tych półpłytek będę potrzebował troszkę więcej potem na dach, ale na razie się tym nie przejmuję. Dobra, czyli tutaj będą trzy półpłytki. No i tutaj potem będzie płotek, tu będzie daszek, tu będzie wejście. W sumie tutaj jest, mają, znaczy mają być deski. O, i tutaj będą drzwi. Dobra. I teraz w sumie moglibyśmy jeszcze na szybko zaplombować chyba, chociaż nie wiem. Kurde, no właśnie, to nie, nie, nie mam chyba zdjęcia środka. E, e, nie mam zdjęcia środka, aby mi się to teraz przydało, bo nie pamiętam, e, jak zrobiłem w środku, w sensie podłogę i tak dalej. E, mogę to sobie przewidzieć, coś tam widzę, jakieś przebłyski. Tu widzę wszędzie deski, więc raczej są deski. Dobra, wiecie co? Zrobię to na razie tak, że tutaj dam po prostu na razie deski.
E, a jak to potem będzie wyglądało, to sobie to może będę modyfikował tak już może między odcinkami, żeby was aż, aż tak tym nie zanudzać, ale przynajmniej będziecie widzieć, jak powstaje mój domek od podstaw, a nie, że o, już nagle mam domek, super, dzięki. Wiesz, żeby coś, żeby coś było, nie? Dobra. E, tu sobie możemy też to wszystko zaplombować, że tak powiem. Okej. Świnia. Posuń swe dupsko, dziękuję. Dobra, i teraz tak, tutaj jest tutaj to. Na razie dam tutaj również deski. Tu sobie daję, daję, dam se, tu se, pu, tu se dam pochodynkę. Co ja tu kurna zrobiłem? L J myśli. Yy, aha, wiem co zrobiłem. Na odwrót dałem tutaj deski z drewnem. Dobra, już to poprawię. Spokojnie, spokojnie, bo pewnie zaraz i tak w komentarzu ktoś krzyknie: ej, gdzie żeś kurna się pomylił, źle żeś postawił zamiast desek. Dobra, spokojnie, poprawię wszystko. Dobra, mamy to w ten sposób. I tu będą szyby. I na trzy wysokości, tak, i tam potem jakieś inne rzeczy. Ja to muszę sobie jeszcze więcej screenów troszkę porobić, bo nie pamiętam, jak to dokładnie wygląda. Na pewno dachem nie będę się zajmował na odcinku, bo dach to jest, ja pierniczę, zupełnie inna bajka. Zupełnie bardziej przerąbana sprawa. Dobra, damy na razie sobie na trzy wysokości. Myślę, że starczy. Aj, nie udał mi się parkour, niestety. Myślę, że będzie hepsa, spoko. Hepsia. Pyk. Na trzy, chociaż to będzie tak naprawdę na cztery albo pięć nawet, teraz nie pamiętam dokładnie, ale nie wiem, czy pięć od ziemi, czy pięć od tej podłogi, tak więc no, no musicie mi to wybaczyć, nie pamiętam teraz wszystkiego. Jak ja to tutaj budowałem, jaką ja miałem wtedy wizję w ogóle. Yy, nie mam drewna, skończyły mi się belki. Dobrze, że mam troszkę tych, tych belek, na pewno mi się przydadzą. Yy, pyk, pyk, wypijmy sobie troszkę wody. Dobra, tak to mniej więcej tutaj będzie wyglądać. Sprawdzę sobie jeszcze od boku, jak to tutaj wygląda. E, tutaj są... Bo tu jest, tutaj będzie po prostu jakby takie... No tutaj po prostu dam liście, tak żeby to jakoś fajnie wyglądało tutaj. Więc ten poziom. I teraz tak, tutaj są deski, tutaj dookoła w sumie. I tutaj jest okienko na dwa wysokości, tutaj dalej są też deski, czyli na pewno wiem, że te belki będą minimum na cztery wysokości. To sobie to potem ogarnę. No i z drugiej strony w sumie jest to samo okienko. Czyli tak, tak, tak i tak. Ok. Yy, tutaj to wygląda w ten sposób, że też jest takie samo okienko w sumie.
Pyk. E, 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 e. Pyk. E, tutaj jest tabelka. Tu sobie w sumie mogę od razu za pamięci podwyższyć. Tu nie wiem jak było, więc oh, fucking hell. Dobra, podbuduję się dirtem. Tutaj jest ten sposób i teraz tutaj robimy to samo. Pyk. E. E. E, nie dosięgnę tam. <laughs> Pyk. Świnia, spierdziela, ja tu okno buduję. Dobra, i teraz tu mamy te boki. Super. I teraz tył, znaczy nie tył, tylko bok. A bok jest tutaj w podobny sposób, czyli jest tutaj w ten sposób są deski. Tutaj jest jeden poziom normalnie chyba tych desek. I jest poziom wyżej w sumie. A potem są kłody. Pyk. I w sumie one są na dwie wysokości. Tutaj jest okienko. I tutaj potem są deski. I okej. A z tyłu, wait. Da. Mm. Aha, z tyłu jest takie coś. Czyli jest w sumie to samo okienko, a potem jest jakiś tam inny jeszcze fiksy się dzieją, to już na razie w to nie wnikam. Czyli tutaj wychodzi, że jest pyk. Jest to samo. Cyk, cyk. Yy, cyk. Okej. Jakoś to zaczyna już wyglądać. Coś już to ma, kurna, te ręce, nogi, pięty, czy co tam. E, tu nie wiem jak jest, więc na razie tylko zrobię to w ten sposób. Tutaj usunę od razu dirt, bo to brzydko wygląda. E, pochodni też nie pamiętam jak ja tutaj stawiałem, więc na razie tym się nie będę zajmował. Przekimajmy się. I w sumie możemy skończyć odcinek. Ja sobie tutaj jeszcze dorobię w sumie te okienka, bo to akurat już widzieliście jak robię, więc tutaj nie ma żadnej filozofii tak naprawdę. I w następnym odcinku idziemy, tak jak już mówiłem, do kopalni. Myślę, że pójdziemy do tamtego kanionu, który jest kawałeczek stąd, ponieważ może, no koło kanionu są zazwyczaj fajne cave'y, więc można po prostu się tam wybrać. Coś się ze mną stało. Dobra. Więc tak, odłożymy sobie na pewno deski, kobel i teraz trochę... A, dobra, ja sobie to poogarniam troszkę po odcinku. E, dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Troszkę, że tak powiem, szkielet naszego domku jest już praktycznie wykonany. E, teraz będzie trzeba się zająć jeszcze innymi rzeczami. Nie jest w sumie on taki malutki, będzie w miarę taki... Będzie po prostu taki przytulny, fajny, nie za mały, nie za duży. E, oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie szczelić lajka. I co? Do następnego razu. Trzymajcie się i na razie. Cześć! <laughs>